Nic lepiej nie stworzy atmosfery świątecznej niż piękne dekoracje, które oczywiście otrzymamy w salonie Home and You, o których opowie nam pani Marta.
W naszym salonie są cztery kolekcje dopasowane do różnych stylów i różnych gustów klientów. Tutaj prezentujemy kolekcję, która nazywa się Silver Dust. W tej kolekcji możemy skupić uwagę na urokach zimy. Mamy tutaj kolekcję białą z kryształkami, z dodatkami imitującymi lód, imitującymi płatki śniegu.
Coś więcej może o pojedynczych jakichś elementach tej kolekcji, bo naprawdę robi wrażenie.
W tej kolekcji mamy zimowe bałwanki w srebrnych kubraczkach, dużo świec, które mimo tej dość chłodnej bieli nadadzą przyjemnego ciepła wnętrzu, więc świece w kształcie kuli, świece w kształcie choinki, cały wybór, jak również świeczniki tutaj o takich zabawnych kształtach. Dodatkowo takim motywem przewodnim też są anioły. Tutaj mamy wersję białego, takiego eleganckiego anioła ze srebrnymi skrzydłami, bądź całego pokrytego srebrną farbą.
Ja również tutaj zauważyłam takie dosyć ciężko osiągalne, bo pierścienie na serwetki raczej są takie zwykłe, proste, a te są bardzo ozdobne i ciężko je dostać.
Mamy kilka modeli pierścieni do serwetek. Tutaj właśnie z takimi kryształkami dopasowanymi do tej właśnie kolekcji. Ale jeżeli chcemy urządzić nasz stół świąteczny w innym kolorze, to również znajdziemy adekwatne do tego takie obrączki.